Cześć kochani, Meta z tej strony. Zobaczcie, został mi wysłany taki materiał. Na jaki kraj wygląda to miejsce, które teraz oglądasz? Proszę spojrzeć na tych wszystkich doktorów
These doctors and engineers.
i inżynierów.
This is Europe.
To Europa.
This is Portugal.
To Portugalia.
This is not somewhere
To nie jest gdzieś w Indiach.
in India. This is Portugal.
To Portugalia.
Can you believe this?
Czy możesz w to uwierzyć?
The center of European
To centrum europejskiego kraju.
country. Pretty nuts, no?
To szalone, nie?
I mean, I think immigration is cool too, but this many?
To znaczy, myślę, że imigracja jest w porządku, ale aż tylu?
They don't even speak Portuguese.
Oni nawet nie mówią po portugalsku.
They don't speak English. They don't speak any type of Western language.
Nie mówią po angielsku. Nie mówią żadnego, nie mówią w żadnym zachodnim języku.
Look at this. There's just loads of them standing around outside.
Spójrzcie na to, jest ich pełno, po prostu stoją na zewnątrz.
Crazy. Guess it's better than drinking or doing bad things standing
Szalon, to szalone. To jest oczywiście lepsze niż picie alkoholu i robienie jakichś złych rzeczy, stanie na zewnątrz, ale to nadal jest szalone.
outside, but still kind of nuts to me, to be honest with you. Look at this.
Spójrzcie na to.
Wow. Wow, wow, wow. Not saying they're bad people. They could be very good people, who knows.
Kto wie, może to bardzo dobrzy ludzie, kto wie.
But all these doctors
Słuchajcie, kochani, ja wam powiem w ten sposób. Nie jestem w stanie zweryfikować, czy to jest Portugalia naprawdę. Może ktoś z was mi dać znać, no ale znaki na ulicy, znaki drogowe wyglądają europejsko, więc na pewno wygląda to jak Europa. Druga rzecz jest oczywiście taka, że mam taką dziwną, mam takie dziwne przeczucie, że to jest chyba to, to znaczy to jest to, co ma się wydarzyć, znaczy mamy zacząć się po prostu ze sobą nawzajem bić, tak? Ma być wielki, wielki konflikt. Może właśnie w ten sposób powstaną te wojny domowe, ta trzecia wojna światowa, która będzie nie tylko konfliktami zbrojnymi, wyniszczającymi, jak w filmie Szachmat dla ludzkości, którą, który to film kiedyś tam dla was tłumaczyłem. Można to jeszcze gdzieś znaleźć na sieci, kochani. Ale zmierzam do tego, chociaż wiecie, tutaj nie wiem, bo tutaj jest chyba napis po indyjsku, tak? Albo w ich języku. To mi wyglądało trochę jak, jak sanskryt, ale nie wiem. Albo może, może jednak to są Indie, ja nie wiem, nie mam pojęcia. Niech ktoś po prostu spróbuje mi powiedzieć, czy rozpoznaje to miejsce. Natomiast No to nie będą tylko te konflikty zbrojne, ale to będzie przede wszystkim seria wojen domowych. No i wiadomo, że teraz nikt, żadne armie na statkach nas nie będą najeżdżać, ale raczej będzie to wyglądało w taki sposób, że po prostu nagle, nagle, nagle ci ludzie, którzy są od nas tak odlegli kulturowo, zaczną się po prostu panoszyć. I, i wiecie, to samo jest w tej chwili w Wielkiej Brytanii i to samo dzieje się w Irlandii w takim przyspieszonym tempie. I to już nawet nie o to chodzi, bo ja mówię, ja nie jestem przeciwny migracji, sam jestem imigrantem. Tylko chodzi o ilość, o czas i o prędkość, w jaką, w jakiej to się po prostu w tej chwili odbywa, tak? To jest naprawdę tak, jakby ktoś przyspieszył to czterokrotnie. Jeśli nagle wrzucicie takie dziesiątki, setki tysięcy ludzi, to konflikty to jest tylko kwestia czasu i rozlew krwi. I wówczas rząd może wjechać i powiedzieć: nie, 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 my musimy tutaj zwiększyć ochronę, musimy zwiększyć nad wami kontrolę, aby po prostu utrzymać porządek. Problem, reakcja, rozwiązanie. Bo jak to inaczej wytłumaczyć? Przecież ci ludzie nic nie oferują, to znaczy to nie są ludzie, którzy są wykształceni w naszym modelu pracy. Tak, albo w naszej kulturze, albo integracja w ten sposób się nie odbywa. My oczywiście tam nie emigrujemy, oni tutaj są sprowadzani. Jaki jest cel? No chyba chodzi o to, żebyśmy wszyscy zaczęli się ze sobą psztykać. Ja mówię, ja nic nie mam do tych ludzi, tak? Tylko co oni tutaj robią? Dlaczego to jest tylko w jedną stronę? Dlaczego Europa została skazana na upadek? Dlaczego to się dzieje? Zresztą nie tylko Europa. Także, kochani, naprawdę bardzo ciężkie czasy. Dobrze, że w Polsce jeszcze tego nie mamy. Nie możemy do tego dopuścić, bo to będzie po prostu koniec. Naprawdę. Tyle mogę wam powiedzieć. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, wspieraniu tego kanału, wsparciu mnie chociaż jedną przysłowiową kawą. Będzie to bardzo, bardzo mile widziane. Zapraszam do komentowania i widzimy się już niebawem. Hej, hej.